Pierwszy dzień kampanii, od razu problemy.
I wiecie, co to jest?
Tryb tymczasowo niedobrze, niedostępny, testowany.
No, zepsuło się.
Czekaj. Czekaj, wejdę, wyjdę w sensie. A nie, wyjście i nie działa.
Nic nie działa, rozwaliła się twierdza.
Patryk, robiłeś tęczowy pocałunek?
Zagrajmy sobie tak. Ja przeskoczę przez to. Zagraj sobie Ninolem na spokojnie na razie ten.
Zielona?
Las. No i reszta podjeżdża mi tu od razu.
Śmierdzi jajem.
Nie mój zęby.
Ja się tym prawie żygałem.
Jaki wygląd to było, kurwa. Co to było?
No nie wiem, no zwierzak, no.
Ale kurwa, to zabrzmiało jak ryk jakiegoś knura, kurwa.
No bo to jest knur.
Dobra, mów.
CS-em, Ebrem do góry, T57 sobie jedziecie pod kamyki. Gramy sobie. No generalnie tu jedziesz powoli E5 ze 113. 277 też ja jadę tutaj.
No, powoli
I najwyżej wy zamiast.
Pytanie.
Co?
Powoli masz na myśli jeden razy, dwa razy.
No Tak, że w momencie kiedy grałem mida, to już się zawracacie.
Dobrze, w takim razie dwa razy.
Piątką nie miałeś tam jechać, pojechałeś.
A
Tak to nie mieliśmy to. Powiedziałem, reszta zostaje tu.
A ja nie wiem, kto to jest reszta.
No, a wymieniłem cię?
Nie wiem, ja nie słucham.
Tego bata.
Nie graj.
Dobra, gin tam tym szulikiem, no.
No nie, jeden czołg niech jedzie.
Prawo, co za...
Dobra,
Patryk, kurwa, Chodź tu.
Co za kasztan.
Patryk, debilu.
Zamknij mordę, jestem top 200 rankedy.
Zajebiście, a to nie rankedy, kurwa.
Aha, oni się na przyjęcie ustawili, to w pizdę.
1 za 1-0 na razie.
Przynajmniej prawo pojechałeś, nie? Jedziemy.
No i chuj, no i cześć.
Gara ci da. Czemu nie zasłaniasz gara E5?
Nawet nie zdążyłem zareagować.
Ale przecież on to było Dobra.
Nie, wiedźmy tą górę, wiedźmy tą górę.
To 6-2 do mnie bez spota strzela, ja nie mam jak.
Super koń KD.
Ładuję. Ładuję. Ładuję.
On we mnie jest. No.
Jedź Linux, wyjedź na niego i go skończ, nic się zatrzymasz.
Dobra, nice,
Nie działa, coś odpierdziela i człowiek mi się zatrzymuje w miejscu nagle.
Jak on piknie, to mu dam.
Zagrajmy agro to.
Ty nie masz refleksek, pechy nie dałeś.
Co?
Linux, kurwa, zagrajmy, zagrajmy, wiesz co to znaczy zagrajmy?
Ale ci wyjebie.
Zagrajmy, to znaczy, że jedziesz, a nie czekasz.
Jedź, jedź, jedź do przodu, kurwa, nie mogę przejechać!
No kurwa, ja też nie.
Jedźmy, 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 jedźmy!
Wiem, ale...
Jedź do przodu, kurwa, Linux, nie cofaj się po strzale. Dawajcie te... Da, Linux, jak jest komenda WDF, ty po strzale masz się nie cofać, masz do przodu jechać, bo ty dałeś strzał, cofnąłeś się i do przodu pojechać.
Ja się chciałem obrócić.
Ale Szulik, jak oni
Bokiem
Ale stałeś przodem, przodem stałeś.
grają...
Przodem
Jak oni...
Nie, stałem bokiem.
stałeś.
Jak oni grają Kalajna,
Ja przecież bokiem stałem.
Pokazać?
to oni...
Przodem stałeś.
Oni muszą puszczać...
Linux, ty musisz patrzeć na minimapę, BZ-tą stałeś poza bitwą większość czasu.
No, jakby patrz.
No tak.
Jeszcze nie skończyłem.
A teraz mała przerwa na reklamę. Chcesz czołg z kampanii, ale nie chcesz płacić za czołg w klanach typu Icoch. Nie możesz znaleźć klanu, bo nie masz kolegów ani skilla, to chuj nie pomogę ci, ale możemy zobaczyć dla przykładu pierwszy skład APAS. Jak widzimy, jest tu krawiec piwo, pan krawiec, czekajcie, wezmę te pieniądze, wiec krawiec daje pieniądze Parfixowi i ma czołg, a ty nie, bo brakuje ci skilla. A czekajcie, krawiec to jednak top 1 gracz APAS.
No to jak ty tego nie widziałeś?
No a jak to miał widzieć?
No, pojechali tak i tak.
No mleczem.
A.
Mleczem.
Mówiłem ci, Szulik, że pewnie rotują tymi HTK-ami, jak ich RHM.
No ale mleczem to by powinien widzieć.
Powiedziałem ci, że jak się wychylę, to mnie błyskawica będzie biła.
No przecież stąd... Ja pierdolę.
No i ona się patrzyła centralnie w wjazd.
Stąd widzisz to. A ona stoi tu, to nie ma kąta na ciebie.
Oto Loliak. Lubi anime i jest PDF, krawiec ma na niego dowody.
Tym TVP-kiem to awk
Ale Centurion miałem farm, stary.
Bo ja go nie mam na klipa, nie?
No to TVP. No jak go wypchniesz, to ci dam pestkę.
Jak ci farmiak tam jesteś na stronie.
Niekoniecznie.
O, jedzie, jedzie, jedzie.
O, na altabie.
No, fajnie.
Nie no, nie na altabie, patrzę na Loliaka, jak stoi.
Kurwa, Viper!
Do zera. Dobra, grajcie tu na utrzymanie.
No kurwa. Jak oni mi tak skontowaną płytę dają, no bez kitu.
Tym centkiem, tym TVP-kiem próbuj farmić. Jak?
Podbiłeś się.
Czemu się tu nie cofnąć?
Dobra, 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 dobra.
Grałem przecież
Wróć.
Cofnąć, nie? I oni ci tam nie wyciągają.
No to chcesz z tego
Kurwa stary, jeżeli ja już dojadę do tego nasypu pierdolonego, to wycofując i tak zginę.
Co?
Stevie ogląda tego streama?
Oni mi dali, chłopie, 3 razy górną płytę skontowaną.
Czy nasza wygrana jakby składu nie daje nic jakby do poziomu klanowego?
Tak.
Nic nie daje, dopóki przynajmniej jedna osoba, póki jedna osoba ma rozwalony czołg.
No to lepiej, żeby się nie dowiedzieli o tym.
Zasłaniam Patryka, kurwa. Co za pies nie
Macie T57, macie T57.
Lolek, co ty robisz? Czemu ty dojeżdżasz ich po open solo? Lol, jak co ty robisz?
Jak kurwa, przecież chowam się przed jedną E5, stary.
To napierdala we mnie.
Kończy jeszcze.
Ej!
Halo?
Ej!
Halo, Loliak?
Już. I zobaczyłem, że mam auto-aima zaznaczonego.
Jezus. Czemu gramy? Jezu, nie słyszysz, jak ci trzy osoby mówią, że masz jechać w to?
A to dopiero jak Patryk przejechał obok mnie, to dopiero mi powiedział, że jedziemy.
Kurde, nawigację Google sobie odpal tym Loliakiem, będzie ci mówił na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
<laughs>
Google Maps, a Janosika, co żeby
Ale ty serio potrzebujesz coś takiego na League?
Na KD ja ładuję.
Lol, jak puszniesz ze mną w końcu, czy nie?
Górę ja ładuję, 16 sekund mogę wjechać tego ST2, musicie trzymać.
Ja nie wiem, Ja nie wiem, czy...
Proszę, ja zagram w ST2, ja zagram w ST, on wygląda...
Tylko ja nie wiem, czy Hori dostał ode mnie, czy nie, bo blind dostał.
5 sekund, ja go skończę tutaj.
Ale jak jedź tu do przodu, czemu ty stoisz, jak ci Patryk gada, że masz jechać?
Bo patrzę, gdzie jest.
Dobra,
Patrzę, gdzie jesteś, patrzę, gdzie jesteś.
Jedną dasz? Da.
Ja mam Patryk pecha jakiegoś jebanego, nie mogę, kurwa, odbijają mi się jakieś pestki pewne, no.
Puszowałeś ze mną.
Ale to Jezu, jakie...
Bo szukałem cię, nie widziałem cię, gdzie jesteś.
Ja...
On stał obok
Nic nie zrobił.
Ja nie wiem, co się dzieje z tym kurwa czołgiem.
Zabij go po prostu, stój przyceluj. Ty K97 nie panujesz.
Celuję, tylko że ja wbijam jakoś z dupy, od jakiejś...
Bo jesteś beznadziejny w tą grę.
Ten Polak mi zjebał.
Kurwa, ja mam pecha po prostu w tej grze jebanej.
Ale skąd ktoś? Nice.
A MX-a daj.
4, 4, 4.
Dałem.
Skończysz Loliak? Nice. CS-a na krosie, CS-a na krosie.
No i
CS-a na krosie, bez zamknięty, zostawcie promocnego.
No i
Loliak CS-a na trupie, no. Loliak CS-a na
Nie zauważyłem, nie zauważyłem. Już.
Jak kurwa nie chciałeś? No skończ go, no. No i git.
Pójdźmy, pójdźmy.
No, ale ty jesteś głupi, nie możesz wyjechać bez info. No i by ci Nine
Nie wiem, on farmi, a to...
Ja ci z tego dołu nie wyjadę, bo umrę.
Możecie?
Musicie tego...
Nine albo musicie albo coś.
No ja w CS-a.
Kurwa, w murek mi...
CS.
Loli, obróć się. A, no,
Halo, CS-a.
7.
No coś ty Loli, gdzie twoje HP? Musimy, żebyś nie wyjeżdżał.
Kurwa.
Co jest na hita?
To!
Jedźmy, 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 jedźmy. Szulik,
No,
Weźmy tego Mausa z farmy.
Odbijmy w lewo, odbijmy w lewo, odbijmy w lewo, dojedźmy do czołgu, odbijmy w lewo, nie trzymajmy kapek.
Wiem, no zginąłem, no zostałem tu do
Sekunda, skończę Mausa.
Ja skończę smaka, ja skończę.
Ty masz alfę.
No i dobrze, Lolek zginął.
Zachnij ja też.
116 minus 1.
Że to jest easy win, kurwa, szkoda, że sam zostałem.
Jako, że zaczyna się już następna kampania, chciałbym powiedzieć, że film z niej będzie 4 września. Elo. Halo. Szefie. Halo, szefie!
Prawej stronie go nie ma.
Co?
Hantu!
Zamknij mordę!